W miniony weekend Enklawa Natury przy ulicy Pienistej osiemdziesiąt w Łodzi otworzyła swoje drzwi dla wszystkich, którzy marzą o wyjątkowym miejscu do życia. Pomimo deszczowej pogody nie zabrakło inspirujących rozmów i spotkań. Licznie przybyli goście udowodnili, że nie zniechęci ich nawet kapryśna aura. Nasz zespół z wielką radością oprowadzał odwiedzających po osiedlu, prezentując mieszkania, jak i uroki otoczenia. To właśnie podczas tych spacerów kilku klientom od razu udało się odnaleźć wymarzone cztery kąty. Miejsce, w którym, jak sami mówili, poczuli się jak w domu. Nasi goście byli pod wrażeniem widoków rozpościerających się z okien na zachód. Majestatyczne drzewa Parku Leśnego Lublinek, niemal wchodzące na tarasy i balkony, tworzą prawdziwą atmosferę bliskości z naturą. Dużym, pozytywnym zaskoczeniem okazały się także mieszkania z ekspozycją na wschód. Dzięki szerokiej, otwartej przestrzeni przed oknami wnętrza są pełne światła o każdej porze dnia. I jeden z klientów, początkowo szukający mieszkania z południową ekspozycją, wskazał właśnie ten lokal jako najlepszy wybór dla niego. Szczególne uznanie wzbudził również podwyższony standard deweloperski realizowany przez Golden Lion Development w Enklawie Natury. Jakość wykończenia, dbałość o detale i przemyślane rozwiązania spotkały się z bardzo ciepłym przyjęciem naszych klientów. Dziękujemy wszystkim, którzy odwiedzili nas podczas dni otwartych. Zapraszamy na kolejne spacery po mieszkaniach. Naprawdę warto zobaczyć je na własne oczy. Zadzwoń i umów się już dzisiaj. Spełnij marzenia w Enklawie Natury.